W przyszłości będzie dążył rynek motoryzacyjny, żeby części przechowywać cyfrowo, drukować je, części zamienne drukować na zamówienie dla klienta, żeby nie leżały na magazynie, nie trzeba było ich produkować. Tylko klient przychodzi, potrzebuje tę konkretną część i maszyna zaczyna robić, tak. Jest to uchwyt na rękę, po prostu montowany w samochodzie na śruby do dosyć starego samochodu Jeepa, zdaje się Roxty. Klient do nas przyszedł, ponieważ jest zapalonym fanem tego samochodu i postanowił go odrestaurować. I poprosił nas, żebyśmy wykonali kopię tego elementu. Przesłaliśmy mu projekt i po obejrzeniu tego projektu stwierdził, że doda tam coś od siebie, że nada temu elementowi charakteru. Skoro już to drukujemy, to wykorzystamy ten potencjał druku 3D na maksa. I poprosił nas, żebyśmy zrobili taki grawer, do tego dodali też napis. No jest to część zamienna i jednocześnie kustomizowana. Klient też zobaczył w tym potencjał biznesowy, ponieważ zna wielu takich fanatyków czy fanów tego samochodu jak on i wie, że tego typu część mu się przyda i może też ją wśród znajomych chociażby sprzedać, tak? Tutaj klient przyszedł do nas akurat z takim elementem, to jest do Fiata 132, której chyba też już nie produkują. Klient akurat ma piec i będzie to odlewał z aluminium. Poprosił nas o zrobienie wersji 1:1, plus tam uwzględnienie skurczu przy aluminium. No i to już we własnym zakresie będzie sobie to odlewał, też być może będzie te części później gdzieś sprzedawał. Natomiast jest on jakby właścicielem tego samochodu i też go odrestaurowuje. Często mamy też zamówienia właśnie czy z warsztatów samochodowych, gdzieś jakieś koła zębate popękane w licznikach, czy jakieś części trzeba dorobić, które muszą mieć wyższe temperatury topnienia niż oryginalnie, bo na przykład po tuningu zmieniła się trochę charakterystyka wewnątrz komory silnika czy pod maską. Coraz więcej Polaków korzysta z druku 3D, jeżeli chodzi o branżę automotive. Zauważam tendencję wzrostową, kiedyś nie było tak.